Jako firma Flowberg I T zorganizowaliśmy dziewiątą edycję konferencji Know Health CyberSec, w trakcie której uświadamialiśmy uczestników, jak ważna jest ciągła praca w celu zapewnienia bezpieczeństwa zarówno w zakresie cybernetycznym, wirtualnym, jak i fizycznym. W trakcie konferencji uczestnicy mogli doświadczyć przykładu włamania do infrastruktury szpitala, który został przeprowadzony przez naszych specjalistów z Red Teamu. Prelegenci przedstawili najnowsze rozwiązania dla ochrony cybernetycznej oraz przeprowadzili analizę obecnych wektorów ataków i pokazali nowe sposoby obrony przed nimi.
Konferencje takie podnoszą świadomość przede wszystkim osobom decyzyjnym w jednostkach ochrony zdrowia. Wydarzenie to jest rangi ogólnopolskiej. Patronatem nad tym wydarzeniem objął Ministerstwo Cyfryzacji oraz Urząd Marszałkowski Województwa Pomorskiego, pan Mieczysław Struch. To wydarzenie pozwala też przygotować się do następnej perspektywy programowej, gdzie cyberbezpieczeństwo jest istotnym zagadnieniem realizowanym przez urząd.
Bardzo fajna konferencja, praktycy, którzy opowiadają o cyberbezpieczeństwie z różnych perspektyw. Przekazana i pokazana jest warstwa zarówno prewencyjna, e, która ma zabezpieczyć firmy przed e, różnego rodzaju cyberzagrożeniami, również monitorowanie organizacji e, pokazane w sposób aplikacyjny i hardware'owy.
Cyberbezpieczeństwo to jest tak, jak tutaj nawet wspominaliśmy na konferencji, to zawsze jest proces, to nie jest jakiś stan, w którym, w którym jesteśmy, to cały czas ciągłe poprawianie tego, tego bezpieczeństwa. Budowa świadomości, jak atakujący działają na każdym etapie swojego ataku, pomaga nam lepiej zarządzać tym cyberbezpieczeństwem, lepiej i efektywniej wybierać inwestycje, alokować środki na systemy bezpieczeństwa. Takie inicjatywy jak konferencja Know Health CyberSec, tutaj organizowana przez Flowberg, zdecydowanie mają sens, dlatego że one służą do budowania społeczności. To tutaj pracownicy z różnych szpitali, z całego sektora medycznego mogą spotkać się, porozmawiać o atakach, a tak przede wszystkim nawiązać kontakty, bo w przypadku jakiegoś incydentu będą wiedzieli, do kogo się zwrócić o pomoc, kogoś, kto może mieć inne doświadczenie.
Przed samym włamaniem często nie jesteśmy w stanie się zabezpieczyć, dlatego że atakujący mają wiele możliwości wejścia do organizacji, często zdobywają ten dostęp, ale jesteśmy w stanie zdecydowanie powstrzymać takie ataki, jeśli lepiej będziemy rozumieć atakujących, rozumieć, jak oni działają na, w czasie przeprowadzania takiego ataku, to jesteśmy w stanie postawić im w odpowiednich miejscach te przeszkody, postawić im wysoką poprzeczkę i przerwać atak, zanim dojdzie do e, najgorszego, czyli na przykład zaszyfrowania dysków, zaszyfrowania sieci. Także tutaj jesteśmy w stanie w tym gronie wymienić się tymi informacjami, jak wyglądają takie ataki i gdzie warto takie poprzeczki atakującym stawiać.